Marta Deskur, Mikołaj Długosz, Nicolas Grospierre, Kobas Laksa, Aleksandra Polisiewicz, Konrad Pustoła, Julia Staniszewska i Zorka Wolny to właśnie wspaniała ósemka, o którą mocno oparła się scena nowoczesnej fotografii w Polsce. Podobnie jak wystawa Nieodkryte, Niewypowiedziane, która miała charakter konkursu. Agnieszka Sural, kuratorka projektu, zaproponowała 8 artystom jurorom, żeby wystąpili również w roli kuratorów wystaw pokonkursowych. Każdy z nich otrzymał ten sam zestaw do pracy, pracę konkursowiczów wybranych w czasie obrad, jedną salę i określony budżet na produkcję prac konkursowych. W ten sposób powstała rola artysty, jurora, kuratora. Zasadą organizującą porządek wystawy Nieodkryte, Niewypowiedziane jest niejednorodne, złożone i niejednoznaczne powtórzenie. Zwycięzcy konkursu otrzymali możliwość ośmiokrotnego powtórzenia ich dzieła w ramach całego projektu. Kiedy praca fotograficzna lub wideo jest powtarzana, różnica jest wprowadzona już przez sam fakt powtarzania, przez nagromadzenie oznaczania i zmianę kontekstu. Akt powtarzania modyfikuje znaczenie, sprawia, że powtórzony element zyskuje odmienny status bytowy, przez co staje się czymś nowym. Powtarzanie sprawia także, że pomiędzy poszczególnymi pracami wytwarza się specjalny rodzaj relacji, które wiążą je w pewną całość i różnicują jednocześnie pod względem pełnionej funkcji, co powoduje odmienność w sferze znaczeń elementów. Uczestnicy konkursu, młodzi artyści i debiutanci mieli za zadanie uchwycenie i zobrazowanie niewidzialnego świata, nieodkrytego i niewypowiedzianego, istniejącego gdzieś obok, bez ukazywania się naszym oczom. To zadanie wykonali, zwyciężając konkurs, Marta Bacia, Jakub Bors, Damien Brailey, Aleksandra Bujnowska i Jan Dziaczkowski, Kaja Gliwa, Barbara Kotowska, Mikołaj Moskal, Jakub Nowotyński, Anna Seweryn i Wojtek Ziemilski.